Witam w Pogłoskach Padoku, ja nazywam się Janek i będę opowiadał o tym, co się dzieje w świecie Formuły 1, moje zdanie, moją perspektywę, moją opinię. Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać i oglądać mój rozwój. Dzisiaj chciałbym omówić kontrakt Hamiltona, co się dzieje, co to za sytuacja dziwna, nadzieje mistrzowskie Red Bulla, kalendarz, bo panowie z Liberty są bardzo pewni, ale ja bym taki pewien nie był. Czego możemy spodziewać się po Astonie Martinie i jak Bottas nie będzie się bawić w Nico Rosberga. No i teraz co z tym Hamiltonem? No bo czas mija, kontraktu nie ma. I teraz Eddie Jordan mówił dużo na ten temat, mówił, że on by Hamiltonowi pokazał drzwi, jeżeli oni nie, jeżeli nie ściga się na naszych warunkach, to niech się w ogóle nie ściga. Moim zdaniem dość kontrowersyjna wypowiedź, ale ma trochę racji moim zdaniem. A to wina wszystko Toto Wolffa, bo on tak pompował Hamiltona i zachęcał go do tak go napawał go pewnością, budował jego ego i teraz ma wymagania, jakie ma. A panowie w Niemczech, w Daimlerze, powiedziałbym, że po występie Russella w Grand Prix Sakhiru widzą, że mogą dominować Formułę 1 bez Hamiltona. Chociaż nie byłem taki pewien, moim zdaniem Russell jeszcze racecraft nie jest taki dobry jak Hamiltona, ale myślę, że w kwalifikacjach niczym nie ustępuje Hamiltonowi. No i teraz w co gra Lewis? O co mu chodzi? Pierw pensja. Myślę, że jako siedmiokrotny mistrz świata z rekordowej pensji, no ciężko mu się dziwić, jest w końcu najlepszym kierowcą na razie. Chyba słyszałem też o wpływach w Daimlerze, w Mercedesie i chce mieć wpływ na obsadę drugiego fotela, bo Bottas jest dla niego bardzo wygodnym kierowcą, powiem o tym później. Gdyż nie jest na tyle dobry, żeby mu dorównać, ale wystarczająco go naciska. Ale myślę, że jego czas powoli się w Mercedesie kończy, a Mercedes chce mieć nową wschodzącą gwiazdę w postaci George'a Russella. Wcześniej w sumie muszę przyznać, że myślałem, że Hamilton chce zakończyć karierę, ale sam jego ojciec mówił, że Lewis chce tą karierę kontynuować, rozwijać się, czego nie ma wątpliwości. Lewis może spokojnie zdobyć 8., 9. tytuł, jeżeli Mercedes nie schrzani regulacji nowych, co się na pewno nie stanie. Mieli ogromną przewagę w tym sezonie, zaprzestali rozwój, o Jezu, bodajże na początku sezonu i rozwijali ten samochód tegoroczny, więc moim zdaniem będzie kolejny sezon dominacji Mercedesa.
Więc Lewis, moim zdaniem, obydwie strony i tak się dogadają. Lecz może to pozostawić pewien niesmak i myślę, że to może być ostatni kontrakt Hamiltona. Teraz nadzieje mistrzowskie Red Bulla. Red Bull od, powiedziałbym, 2016 buduje samochody, które są konkurencyjne, lecz nie są wystarczająco konkurencyjne, żeby naprawdę rzucić rękawicę Mercedesowi. Zawsze zaczynają wolno, tak słabo, ale na koniec sezonu podjeżdżają Mercedesa i Ferrari. Ferrari to oczywiście nie w tym roku, ale podjeżdżały Mercedesa, ale już kiedy już Hamilton miał tytuły 4 wyścigi wcześniej i Mercedes miał Mistrzostwo Świata Konstruktorów. I teraz jakie plany mają? Jakie plany ma Honda? Oczywiście, że chcemy rozwijać nasz nowy silnik na 2021. Nie tylko jeśli chodzi o osiągi, lecz oczywiście jako niezawodność. I wiemy, że jesteśmy za Mercedesem i że nasi rywale też nie będą spać podczas przerwy zimowej, powiedział Tanabe. Mamy bardzo krótką przerwę zimową i wszyscy związani z Formułą 1 będą starali się zmaksymalizować ich starania, żeby wygrać Mistrzostwo Świata. No, Mercedes wygra. Więc nie będzie ciężko wygrywać wyścigi. Ale z drugiej strony będziemy przeszczęśliwi wygrywać więcej wyścigów i walczyć o mistrzostwo w następnym sezonie. Więc będziemy walczyć, będziemy pracować bardzo ciężko nad naszą jednostką napędową na następny sezon, powiedział szef techniczny silników Hondy. Moim zdaniem nic to nie wniesie, gdyż słyszałem, że McLaren mówił, że Mercedes około 30 koni znalazł mechanicznych, więc nie wiem, co tam panowie w Hondzie wierzą, ale szczególnie, że odchodzą, więc nie widzę sensu w ogóle starań tak naprawdę. Odchodzą ze sportu i nie za bardzo widzę dla nich jakąkolwiek nadzieję. Nie, ja nie wiem, co oni chcą zrobić tak naprawdę.
Red Bull, ale myślę, że no nie wiem, co powiedzieć o ich nadziejach. Zawsze mają mnóstwo nadziei i potem nic z tego nie wychodzi już. W 2019 mieli dobry samochód, wygrali ile? Z 3 wyścigi? W zeszłym roku tylko 2. W Wielkiej Brytanii i w Abu Zabi. Mają bardzo dobry skład kierowców, lecz wydaje mi się, że 2022 będzie ich najlepszą szansą, żeby wygrać, żeby w końcu pokonać Mercedesa. Inaczej nic z tego nie wyjdzie. Następną kwestią, którą chciałbym omówić, to kalendarz, gdyż już odwołano Grand Prix Chin, moim zdaniem jest odwołane, które jest zastąpione przez Imolę i Grand Prix Australii zostało przesunięte. Generalnie wszystkie tory uliczne stoją pod znakiem zapytania, jest to jeszcze Monaco, Azerbejdżan, Kanada, gdyż te tory muszą szybciej rozpoczynać przygotowania do wyścigu, gdyż wszystko, zorganizowanie tarek, toru, barier, wszystko jest o wiele trudniejsze logistycznie niż na takim zwykłym torze, na przykład Hockenheim. I sezon rozpocznie się później niż planowano, 28 marca w Bahrajnie, zamiast Grand Prix Australii, to zostało przesunięte ze względu na restrykcje tam panujące. Przełożono Grand Prix Chin, moim zdaniem nic się nie odbędzie. Patrząc, że idzie ta trzecia fala. Tak informuje portal Formule1.nl. Możemy się spodziewać odwołania Grand Prix Monaco, Azerbejdżanu i Kanady. Wiadomo, że tu chodzi też o pieniądze, gdyż zbudowanie toru pochłania ogromne środki. I mi osobiście jest bardzo szkoda tych wyścigów, gdyż bardzo Monaco w sumie to jest nudny wyścig, ale historyczny. Azerbejdżan dość fajne wyścigi. Zawsze były ciekawe. Kanada to jest mój osobiście ulubiony tor, bardzo go lubię. To jest tor kierowców, ciasno, bajka. I też jeszcze kolejną kwestią jest to, że organizatorzy nie będą mogli sprzedać biletów. Bo jeżeli będą restrykcje, nie będą pozwalały na sprzedaż biletów, to wiadomo, Nie będzie w ogóle sensu organizowania takiego wyścigu, co może otworzyć szansę dla Portugalii, Nürburgringu, Turcji, które te wyścigi osobiście mi się w zeszłym sezonie bardzo podobały. Byłem naprawdę pod wrażeniem. Chociaż z Turcji to schrzanili ten asfalt, więc to może i było wiele skutków, które uczyniły ten wyścig lepszy niż powinny być, ale mi się bardzo podobał. I teraz przejdźmy, czego możemy spodziewać się po Astonie Martinie. Moim zdaniem chłopaki z Astona Martina dostaną zeszłoroczny silnik Mercedesa. Znaczy twój jaki silnik. Samochód tam będzie znowu kopia. Co może ich, że tym co może skutkować, że oni zajmą trzecie miejsce w generalce. Gdyż ten samochód to jeden z najlepszych samochodów w Formule 1 stworzonych. I jeszcze z zacieśnianiem pracy z Mercedesem, moim zdaniem możemy naprawdę, oni mogą nawet wygrać mistrzostwo za 3-4 lata, bo Papa Stroll jest bardzo inteligentnym człowiekiem. Łebski gościu. On wie, jak się dorobić pieniądze i jaką strategię obrać, żeby osiągnąć sukces. Moim zdaniem to trzeba uważnie się przyglądać temu zespołowi. Ściągnęli czterokrotnego mistrza świata, który zna etykę pracy w mistrzowskim zespole. Stroll właśnie mówił, że on chce, żeby jego ludzie myśleli jak mistrzowie. Nie jako zespół, który fajnie jak zdobędzie punkty, tylko myśleć jako mistrzowie, mieć tą mistrzowską mentalność, którą jest w Mercedesie, Red Bullu, może w Ferrari tak średnio, ale na pewno w Mercedesie. I Vettel może zaszczepić jego etykę pracy, którą chwalili i w Ferrari, i w Red Bullu. I też zakontraktowanie Vettela to też nie do końca może i sportowo była najlepsza opcja, lecz marketingowo ściąganie czterokrotnego mistrza świata jest świetne marketingowo dla takiej marki jak Aston Martin. Bo taka marka potrzebuje mistrza świata za kierownicą, który wskaże im odpowiednią drogę do sukcesu. Moim zdaniem Sergio Perez, Checo Bull jest lepszym obecnie kierowcą w Formule 1. Mówi właśnie Eddie Jordan, mówił, że Vettel już jest już swój pik tak zwany już jest za nim.
I ostatnie dwa sezony z Leclerciem były tragiczne. No nie były słabe, może 2019 nie był tragiczny, ale na pewno zeszłoroczny sezon był bardzo słaby. Ale może też Ferrari go bardzo słabo traktowało Vettela, więc moim zdaniem, jeżeli będzie dobrze się spisywał w następnym sezonie, to będzie wina Ferrari, ale jeżeli on będzie słabo spisywał, to już Vettel się skończył, tak brutalnie mówiąc. Ja lubię Seba. To jest bardzo miły człowiek, pogodny, szybki kierowca, ale wydaje mi się, że to nie jest to samo co Hamilton, Schumacher, Senna, Alonso. Bardziej wydaje mi się, że skorzystał z tego, że Red Bull tak świetny samochód przygotowywał w jego mistrzowskich latach. A jeśli chodzi o Strolla, to no taka ruska ruletka, bym powiedział. Raz dobrze, raz źle. Jest kierowcą szybkim, ale jego regularność jest tragiczna, rozwija się. No ale no cóż, no. Ojciec mu tego miejsca fotela nie zabierze, prawda? Teraz przejdźmy do Valtteriego Bottasa, nazywanego paziem Lewisa Hamiltona. No w sumie ciężko się dziwić, prawda? Jest jego paziem od Grand Prix Hiszpanii w 2017 było widać, że jak miał blokować Hamiltona, Vettela, to tak, tak ostro go wtedy blokował, że to było widać, że on mistrzem świata w Mercedesie nie będzie. Też wiadomo, te słynne Valtteri is James, to już tylko tak ustabilizowało go na pozycji pazia Hamiltona, a Lewis bardzo go lubi. Lewis go broni i chce, żeby do końca jego kariery Bottas w tym drugim fotelu siedział. Ale co mówi sam zainteresowany? Co mówi o współpracy z Lewisem Hamiltonem? Myślę, że atutem naszego zespołu jest to, że możemy współpracować razem. Możemy się ostro ścigać, ale możemy to również tam zostawić. I jeżeli współpracujemy razem, wiemy, jakie korzyści będzie miał z tego zespół. Znaczy Lewis i Mercedes, nie Valtteri. Nie chowamy przed sobą ustawieniami, albo ani dzielimy się informacjami, jeśli chodzi o ustawienia i dane. I dzięki temu mamy świetną atmosferę w zespole. No jeżeli kierowcy ze sobą nie rywalizują, jest jak jakieś ziomale, no to wiadomo, że jest dobra atmosfera w zespole. Było wiele osób, które sugerowały, że powinienem zamienić się na Nico Rosberga, ale ja nie jestem Rosbergiem. Ja wolę rozmawiać na torze i ścigać się fair.
No, dlatego nie wygrał mistrzostwa i tylko 9 wyścigów, a Lewis tam ile z 50, 70 około wyścigów wygrał dla Mercedesa, więc... I udało mi się poznać Lewisa i wiem, że nie ma sensu z nim wchodzić w mind game'y, tak? W gry psychologiczne. No ale jak Lewisa Valtteri nie zdestabilizuje, no to go nie pokona, bo jeżeli Lewis jest stabilny, czuje się niezagrożony we swoim zespole, jest niepokonalny. Go się nie da pokonać. Myślę, że wkurzanie go byłoby tylko stratą mojej energii. A kiedy on jest wkurzony, jeździ jeszcze szybciej. No to przypomnijmy sobie 2016 rok, kiedy popełniał tyle błędów na startach, że którego kosztowało mistrzostwo na końcu. I jeszcze na koniec. Myślę, że robiąc to, co robię, uda mi się wygrać. To jest mój cel. Zobaczymy. Nie wierzę w Valtteriego, ale no, jeżeli jest taki pewny siebie. Jeszcze ostatnia kwestia, to chciałbym porozmawiać o Sauberze i Renault, gdyż Sauber, Alpine, teraz Renault Alpine, nie ma zespołu satelickiego, jak ma każda ekipa w F1. Mercedes ma Racing Astona Martina i Williamsa, Ferrari ma Haasa i teraz Alfa Romeo, a Alpina nie ma żadnego. I wydaje mi się, że Sauber może być dla nich bardzo ciekawą opcją. Szczególnie gdy wydaje mi się, że Kimi i Giovinazzi nie są najlepszymi już teraz kierowcami, a Kimi utrzymuje się tam moim zdaniem dzięki bardziej poparciu ze strony Fiata, Ferrari, a Giovinazzi wiadomo z juniorem. A moim zdaniem, jeszcze patrząc, że Abiteboul został odsunięty od roli dyrektora zespołu, moim zdaniem on może zostać dyrektorem Saubera za rok, bo Sauber przedłużył kontrakt z Ferrari tylko na rok. Czyli nowe regulacje, nowa umowa. Kto wie, kto wie, może to Robert by wskoczył do tego fotela. Moim zdaniem to byłaby bardzo ciekawa współpraca i sam chętnie bym to zobaczył, by to się rozwinęło. No dobrze, no to byłoby to na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinku Pogłosek Padoku.